Just bring yourself back.
Wróć cały.
Detroit ain't Wisconsin.
Detroit to nie Wisconsin. Reżyseria.
60 AR-15,
Skradziono nam 60 sztuk AR-15, 30 sztuk M4, 6000 naboi oraz 3 tuziny M16.
30 M4s, 6,000 rounds of 5.56 ammunition, 3 dozen M16s, all of it stolen from the vault in this building. But that's not why I rolled you out of bed at 5 a.m.
Ale to nie dlatego wyciągnąłem cię z łóżka.
Agent Van. You want to tell me how your partner wants a speed bump on the 94 freeway?
Powiedz mi, dlaczego twój partner zginął na autostradzie?
I'll tell you how.
Ja ci powiem.
Your partner was the inside man on the job.
Był wtyczką.
Once they had the guns, he became a loose end.
Kiedy przejął broń, stał się niepotrzebny.
I'm going to tell you something else. Something I've learned in 20 years of internal affairs.
Wiesz, czego nauczyłem się przez 20 lat pracy w Wydziale Wewnętrznym?
If a cop's dirty, 9 times out of 10, his partner's dirty too.
W 9 na 10 przypadkach skorumpowany policjant ma skorumpowanego partnera.
You'd surprise me if you were the one who popped him.
You got a bug up your ass about me.
Czego ty chcesz?
Well, let's get it out. Right now, right here, you and me.
Wyjaśnijmy to sobie wreszcie.
No, huh?
Nie?
So step off.
Więc nie marnuj mojego czasu.
Stop wasting my time.
You don't seem too upset about your partner.
Nie wyglądasz na zmartwionego śmiercią partnera.
You want to charge me with not being upset? Go right ahead.
Myśl sobie, co chcesz.
Be my guest. Hell, I write a full confession about how I don't give a shit.
Zresztą mogę ci napisać, gdzie to wszystko mam.
If he was dirty, got what he deserved.
Jeśli był skorumpowany, dostał to, na co zasłużył. Buti,
Don't get into this.
I'm already into this.
lepiej się w to nie mieszaj. Za późno.
You know those weapons will be out of the city within 24 hours.
Ta broń będzie poza miastem za 24 godziny.
Yeah, well, you can't set up a buy in 24 hours.
Nie odkupisz jej w ciągu doby.
Watch me.
Zobaczymy.
Van, nothing stupid.
Van, uważaj na siebie.
Yes, Lieutenant.
Tak jest, poruczniku.
Bye-bye. Enjoy your stay. Bye.
Mamy nadzieję, że lot był przyjemny.
I had a wonderful flight, and I'm wondering if you can do me a favor.
Bardzo był przyjemny, ale mam jeszcze prośbę.
I was talking to one of the stewardesses back there, and we were discussing tongue scrapers.
Podczas lotu rozmawiałem z jedną ze stewardess o szczoteczkach do języka.
I found one in my bag. I'm wondering if you can pass this along.
Czy mogłaby pani jej to przekazać?
I'm a dental supply salesman.
Sprzedaję sprzęt dentystyczny.
Yes, I will. Sir, you might have to step aside.
Oczywiście. Proszę przechodzić.
Just tell her it's daily tongue scraping and antibacterial conditioning, which will assure her the freshest breath.
Niech używa jej codziennie wraz z płynem antybakteryjnym, który na pewno odświeży jej oddech.
See this right here? This is a nickel-plated Ladysmith 9 Mary Mary chrome inlay.
To niklowana dziewiątka Lady Smith.
Gonna feel that.
Weź.
Got a nice weight.
Trochę waży.
Yeah, so do you, baby.
Tak jak ty, kotku.
<laughs>
Słucham?
Oh, shit!
Cholera.
Get out the way!
Zejdź mi z drogi, Buty. Ciągle tu jesteś?
Run faster, booty!
Szybciej, kolana wyżej.
Your form is all jacked up, dog.
Czego chcesz? Chcę kupić parę spluw. Nie wiem, o czym mówisz. Mówię o słupie telefonicznym.
Why do we have to do this every time?
Czemu zawsze musi tak być?
It's these repetitive ass whippings that cause guys like me to burn out on the job.
Czuję, że wypala mnie ta robota.
Somebody wiped out our vault last night.
Ktoś tu wczoraj był.
Who was it?
How the hell should I know?
Wiesz kto? A niby skąd?
I'm gonna check the front of my car.
Sprawdzę przód wozu, a ty lepiej zastanów się, co mi powiedzieć.
If it smells like ass, I'm gonna beat you like a runaway slave.
No, all right, all right, all right.
Dobra.
All right, what?
Maybe I heard something.
Dobra, co? Może coś wiem.
Tell me what you heard.
Mów. Coś o dużej ilości towaru na rynku.
Something about a lot of merchandise in play, that's all.
Ooh. You know how I can tell you're lying?
Skąd wiem, że kłamiesz?
I can smell the bullshit coming out of your mouth.
No, all right.
Dobra. Może znam jednego ze złodziei.
Maybe I know one of the guys, huh?
Hook me up.
Umów mnie z nim. Powiedz, że jestem
Tell him you found a buyer.
Oh, man, you already got a buyer.
kupcem. Ale on już ma kupca, spóźniłeś
You're too late.
Tell him I'll double his price.
się. Powiedz mu, że zapłacę więcej.
I can get 20 grand cash right now.
Będę miał 20 kawałków.
Right. But I'll only get you a taste, dog.
Niczego za to nie kupisz.
Taste is all I need.
Nie potrzebuję dużo.
Hook me up.
Umów mnie.
Now.
Teraz.
38.50.
Well, that was a very nice drive in, Mr.
38,50. Miło się z panem jechało, panie...
Is it Bedwetter?
Bedwetter?
Bedwetier. I see you're from Turkey, Mr.
Bedwetier. Pochodzi pan z Turcji?
Budwaiter. I've got 20, 40. There you go. Keep the change.
20, 40, reszty nie trzeba.
I was in Turkey recently.
Byłem kiedyś...
Santos, what's cracking, dog?
Witaj, Santos.
Yo, I need 20 grand.
Potrzebuję 20 kawałków.
Yeah, don't we all? I need that in non-sequential unmarked bills, and I'm in a hurry.
A kto nie? Znaczone banknoty i to szybko.
I'm not your personal ATM, man.
Czy ja wyglądam jak bankomat?
Come on, Santos. You know you gonna give it up, so cut the bullshit.
Nie wygłupiaj się i daj mi forsę.
I don't have that kind of cash down here right now.
Nie mam tyle.
I see you lying.
Kłamiesz.
Now, I personally logged $1 million in cash into that vault right over there just last month on a case we both know hadn't gone to trial yet.
Osobiście wkładałem milion do tamtej szafki na wypadek śledztwa. Wiem, że nadal tam jest.
So you still holding. What happened between us, Santos?
Co się z nami stało?
Well,